Cześć, witam was, siemanko. E, tutaj Adam. E, będziemy właśnie grali w G T A pięć. Em, to nie będą takie ciekawostki. Będę po prostu coś tam robił, ale napiszcie w komentarzach, co mam tam zrobić, no bo em, dopiero muszę się zalogować na YouTube'a, dlatego troszeczkę będziecie musieli poczekać na ten odcinek. No, czekaj, gdzie ja biegnę? No, cholera jasna, no. Sorry za takie powiedzonko, no przepraszam bardzo. Nie, nie chcę przeklinać przy was, bo ja n-, nie lubię przeklinać, wiecie? Tak naprawdę bardzo nie lubię tego. Ty, ej, pff, ale Meleks, e? Ale lol. Weźmiemy go sobie, będziemy jeździć cały czas nim. Ej, dobra, e, nie wiem gdzie jechać, bo, bo dopiero wrzucę ten filmik, dlatego... Aaaa, nie lubię Meleksów. Aaaa, no niech to szlak. Wjedziesz, poruszasz godzinami. <laughs> Jezu, jakoś śmiesznie Tita. Ło, ło. Antena? Wow, ktoś se chciał zamontować taką big antenę. Ej, patrzcie, pa. Czekaj, jeszcze nie. O tu. Jo! Alejo, jo, alejo, jo, aleluja, aleluja, mana. Wiecie, że, e, wiem, że wy trochę źle widzicie, ale możecie się trochę tam przypatrzyć. O, em, em, ja wam pokażę moje bronie. Shotgun. No to łapka jak łapka. Y, łom? Co to łom? Dobra, sprawdźcie sobie w domach, co to łom. A to jest kij golfowy. Y, to jest... Y, ale w o, y, karabin snajperski, no. Bo jeszcze nigdy to jest, to jest na, y, C M G? Nie wiem, co to znaczy. Ym, pistolet, normalny pistolet, zero naboi. A właśnie, muszę z wami pojechać do, żeby kupić, albo nie, czekaj. W kolejnym odcinku to będzie to. Czekajcie do następnego odcinka. No to cześć!